Ubisoft kupuje boty. O, to dobre może być. Ubisoft kupujący boty zawsze śmieszy. Dawaj.
Ostatnio miała miejsce prezentacja PlayStation 5, gdzie mogliśmy zobaczyć bliżej, jak działa nowa konsola Sony.
PlayStation 5.
No i jak koniec końców się całość przyjęła, to wszyscy dobrze wiemy. Lecz została zaprezentowana tam jedna gierka, która za bardzo nie wysiliła się na prezentacji i nie pokazała tego, co mogła pokazać. Dlatego też wokół niej krążą teraz kontrowersje. Dodatkowo dzisiaj pogadamy sobie o tym, że nawet Rockstar Games nie zna jeszcze terminu premiery Grand Theft Auto 6. Ubisoft ponownie w ogniu krytyki, tym razem poszło o boty w komentarzach pod jednym z trailerów Assassin's Creed Shadows. No i wspomnę wam także o naprawdę ciekawej słowiańskiej produkcji, którą obecnie interesuje się coraz więcej osób na Steamie.
Kurwa, a może faktycznie trzeba pomyśleć o teorii martwego internetu? Może ten internet jest bardziej martwy, niż nam się wydaje?
Pamiętajcie, że materiały pojawiają się codziennie o godzinie 16:00, także subskrybujcie kanał i zaczynamy. Ubisoft, Ubisoft, Ubisoft. Co chwilę jakaś afera, aczkolwiek całkiem spoko, bo dzięki temu mamy jakiegoś newsa na Lootboxa. Także subskrybujcie, żeby nie przegapić takich newsów. Nie da się ukryć, że Assassin's Creed Shadows to tytuł, na który chyba gracze czekają najbardziej. Gra asasyńska w feudalnej Japonii to coś, co było marzeniem graczy od dziesiątek lat, no i w końcu to dostaniemy. Obecnie bardzo głośno jest o temacie trailera, który pojawił się na kanale Ubisoftu. Nazywa się on World Trailer, a z komentarzy możemy zauważyć, że naprawdę wiele, wiele osób czeka na produkcję i jest naprawdę zafascynowany całym tytułem. Tyle, że są oni zafascynowani chyba aż za bardzo patrząc na fakt,
Ty, ale to patrzcie, takie same dupeczki pododawali. To też ciekawe, nie? Patrzcie na to. Tutaj pa, samo jeba w lustrze, tutaj też takie wasz.
zafascynowany całym tytułem. Tyle, że są oni zafascynowani chyba aż za bardzo patrząc na fakt, jakie kontrowersje ostatnio były, jeśli chodzi o Assassin's Creed Shadows. Osobą, która ostatniego czasu mocno zwróciła uwagę na podejrzane komentarze, był Asmongold, czyli popularny streamer, którego znacie zapewne wszyscy.
Pa, znowu.
Postanowił on przeprowadzić niemałe śledztwo, gdzie zauważył, że większość komentarzy to po
Jezu, w jakich my żyjemy czasach, że śledztwo dziennikarskie przeprowadza Asmongold, a nie żaden dziennikarz. Powiedzcie mi, czemu żaden dziennikarz się <laughs> nie jest w stanie tego chwycić?
prostu boty, a łączy ich chociażby nazwa i cztery cyferki zaraz po niku. Na zdjęciach znajdują się same kobiety, a same konta zostały utworzone w ciągu ostatniego roku. Aha, i osoba, która w ogóle postanowiła wykupić te boty, wykupiła też lajki pod ich komentarzami. No i jeśli chcecie zidentyfikować bota, to nie ciężko, bo możemy zauważyć, że każdy z nich ma około 4,9 bądź 5000 łapek w górę. Oczywiście nie naciskam Ubisoftu i nie mówię, że to oni wykupili, bo możliwe, że ktoś się bawi i po prostu zrobił to celowo, aby jakoś wesprzeć ich, albo po prostu zrobić im pod górkę. Tyle, że nie jest to ich pierwsze rodeo, ponieważ podobne zarzuty pojawiły się już wcześniej przy premierze Star Wars Outlaws. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie,
Przecież nawet ostatnio z tym, Z Alan Wake'iem, nie? Było to samo.
Ponieważ jestem bardzo ciekawy waszego zdania. Jak wiadomo, materiał zaprezentowany przez Sony nie przyjął się dosyć ciepło wśród graczy, ponieważ jeśli zobaczymy sobie na łapki w górę i w dół pod materiałem na YouTubie, no to możemy zauważyć, że niby łapek w górę jest 97 tysięcy, ale w dół jest ich już troszeczkę więcej.
Brrr.
Gracze czepiają się wielu rzeczy, jak chociażby brak różnicy graficznej między konsolą PlayStation 5 a PlayStation 5 Pro, a także cena i zawartość pudełka, które będziemy dostawać z konsolą, nie jest jakoś za bardzo satysfakcjonująca, ponieważ nie dość, że nie dostajemy napędu, to nie dostajemy także podstawki pod konsolę. Ostatnim materiale mówiłem wam o redakcji Digital Foundry, które postanowiło przeanalizować konsolę PlayStation 5 i sprawdzić, czy Grand Theft Auto 6 będzie miało jakiekolwiek możliwości, aby pójść na 60 klatkach na sekundę. Jeśli nie widzieliście materiału, to polecam sobie obejrzeć. W każdym razie postanowili oni pójść o krok dalej i bliżej przyjrzeli się tytułom, jakie PlayStation zaprezentowało na prezentacji. Co prawda materiał od nich dostępny jest wyłącznie dla osób, którzy kupili ich Patronite'a, ale już powoli zaczyna on krążyć po sieci, także pewnie za jakiś czas pojawi się na ich oficjalnym kanale. Dzięki niemu możemy dowiedzieć się chociażby, że The Last of Us Part 2 na prezentacji działało w rozdzielczości 1440p i 60 fps z włączonym skalowaniem rozdzielczości. Horizon Forbidden West nie dobiło do rozdzielczości 4K, ale wersja z PlayStation 5 Pro była bogatsza w detale.
O, a cały czas gadali o 4K, nie?
Hogwarts Legacy działało co prawda w 30 fps, ale miało odpalony ray tracing odbić oraz cieni. Jeśli chodzi o Ratcheta i Clanka, no to rozdzielczość wahała się między 1440p i 1800p podczas gry w 60 klatkach. Pominąłem jednak produkcję Alan Wake 2, wokół której obecnie krąży naprawdę wiele kontrowersji. Wszystkie te tytuły, które teraz wam przedstawiłem, w jakiś sposób różnią się od wersji z konsoli PlayStation 5. Natomiast jeśli chodzi o Alana Wake'a 2, no to działał on w trybach wydajności i jakości z rozdzielczością identyczną jak na PlayStation 5.
O!
Różnicą ma być jedynie narzędzie skalowania rozdzielczości z FSR na autorskie PSSR
Co wam mówiłem? Ja pierdolę. Przecież to była teoria mojej foliowej czapki, że to się będzie tylko różniło narzędziem do skalowania. Ja pierdolę. Nie gadaj. Nie gadaj, że PS5 Pro zostanie sprzedany, który po prostu jako lepszy upscaler wewnętrzny. Czyli coś, co teoretycznie mogłoby być wprowadzone do poprzedniej konsoli. Ja pierdolę. Czyli będzie... Ja zdejmuję czapkę foliową. Teorie spiskowe okazały się prawdą. Czyli reasumując, kilka tytułów od tak jakby ręcznie przygotowanych przez Sony faktycznie będzie jakoś podciągnięte i poprawione, a pozostałe będą miały dane inne upscaler i chuj. No to gitara siema. No i gitara siema. Ja myślałem, że to jest serio teoria foliowej czapki, ale nie, w takich czasach żyjemy. W takich czasach żyjemy.
oraz wydajniejszy ray tracing. Gracze i oczywiście eksperci z Digital Foundry zarzucili deweloperom lenistwo A także pojawiły się obawy, czy Alan Wake w ogóle jeszcze w jakikolwiek sposób zostanie ulepszony.
No.
I tutaj szybciutko zareagowało Remedy Entertainment, czyli deweloper zajmujący się Alanem Wake'em 2, który postanowił naprostować sprawę i poinformować graczy o dalszych losach tytułu. Regularnie powraca dyskusja o grze Remedy i rozdzielczości. Nie żebym cokolwiek potwierdzał, ale jakość obrazu ma większe znaczenie od rozdzielczości. W nadchodzących tygodniach ujawnimy kilka szczegółów na temat wersji Alana Wake'a 2 na PlayStation 5 Pro wraz z kilkoma przykładami. Myślę, że ta wersja będzie miłą niespodzianką, choć obecnie trudno mi to powiedzieć z całkowitą pewnością. W skrócie wychodzi na to, że to, co zobaczyliśmy na prezentacji PlayStation 5 Pro, nie jest finalną wersją Alana Wake'a 2, a jego zdaniem jakość obrazu ma większe znaczenie od rozdzielczości. Pozostaje nam czekać tak naprawdę na tą miłą niespodziankę i zobaczymy, co tak naprawdę Remedy dla nas przygotowało.
Kurwa, no jestem ciekawy.
Już od jakiegoś czasu wałkujemy wam temat Grand Theft Auto 6. W sumie temat Grand Theft Auto 6 wałkujemy już od dawna, ale chodzi mi tutaj o termin premiery Grand Theft Auto 6, ponieważ raz dowiadujemy się, że tytuł zostanie opóźniony, raz, że nie, potem znowu, że zostanie opóźniony, potem, że nie. No i teraz Obe Vermeij, czyli były twórca serii Grand Theft Auto, postanowił wypowiedzieć się na ten temat i powiedział tak naprawdę, że nawet Rockstar nie zna jeszcze oficjalnego terminu premiery. Jeśli chodzi o obsuwy, no to nie powiem, że gwiazdy rocka są mistrzami w nich, ponieważ raczej nie są i na pewno znajdą się tytuły, które były bardziej opóźniane niż chociażby ich gry z serii Grand Theft Auto. Aczkolwiek obsuwę zaliczyło chociażby GTA 5 na PC-ty. Obsuwę zaliczyło także Grand Theft Auto 4, o którym zdecydowano 4 miesiące przed pierwotną datą premiery. Przecież nawet ostatnia gra studia, czyli Red Dead Redemption 2, opóźniono 3 razy. Dlatego też były twórca serii Grand Theft Auto postanowił wypowiedzieć się w mediach społecznościowych, dlaczego jego zdaniem bardzo późno dowiemy się o opóźnieniu premiery Grand Theft Auto 6.
I prawidłowo.
Obecnie GTA 6 celuje w jesień 2025 rok, ale wiadomo, nic nie jest pewne, ponieważ wewnątrz firmy wygląda to całkowicie inaczej i oficjalna data zapadnie dopiero w okolicach przyszłej wiosny. Obe Vermeij nie pisze tego wszystkiego, aby jakoś zastraszyć bądź zasmucić graczy, a wręcz przeciwnie, pisze to, aby ich uspokoić, ze względu na ostatnie plotki, które krążyły w sieci o opóźnieniach. Warto tutaj powiedzieć, że nie opiera się on na żadnych informacjach od pracowników Rockstar i bazuje wyłącznie na swoich własnych doświadczeniach. Ale jeśli GTA 6 zostanie opóźnione, to Rockstar będzie miała ku temu naprawdę porządny powód, ponieważ sami z siebie by tego raczej nie opóźniali. 14 września, czyli 2 dni temu, na Steamie w Early Accessie zadebiutowała produkcja o nazwie Reka. Jakby ktoś nie wiedział, jest to baśniowa przygodówka TPP z elementami RPG, która jest idealnym tytułem dla miłośników słowiańskiego folkloru. Gra na obecny moment przyjęła się z bardzo ciepłym przyjęciem przez graczy, ponieważ patrząc na fakt, że tytuł reklamował się jedynie na Future Games Show, i to w sumie dwa razy, bo w 2023 i 2024 roku, no to w piku uzyskał wynik 2000 graczy. Za tytuł odpowiada Ember Storm Entertainment i jest to ich debiutanckie dzieło. W grze wcielamy się w początkującą czarownicę szkoloną przez legendarną Babę Jagę. Tak, dobrze myślicie, jest to ta sama Baba Jaga z różnych bajek, które mogliśmy czytać za dzieciaka. Przyszła adeptka czarnej magii zajmuje się przede wszystkim zbieraniem zasobów, a także odkrywaniem rozległych i malowniczych krain inspirowanych XIX-wieczną
Fajnie brzmi, to fajnie wygląda na takim obrazku, ale Potem jak patrzysz na jakąkolwiek oś gameplayową tego tytułu, to zdajesz sobie sprawę z tego, że to jest gra o niczym, nie?
Europą Wschodnią. Na swojej drodze bohaterka spotyka nie tylko miejscowych wieśniaków, którym będzie oczywiście mogła pomóc lub zaszkodzić, ale także różnego rodzaju istoty magiczne i zwierzęta do oswojenia. Podoba mi się fakt, że dom, w którym będziemy mieszkać, jest zaczarowany i chodzi na kurzych stopach. Deweloperzy podzielili się także planami na rozwój gry. Możemy dowiedzieć się, że w pierwszej kolejności planują oni eliminację najczęściej występujących błędów. Później, mniej więcej w październiku, gracze mogą spodziewać się update'u dodającego do gry zawartość tytułową Witching Hour oraz nowe elementy wyposażenia. W kolejnych miesiącach Reka otrzyma treści o tematyce rzemieślniczej, a 2025 rok przyniesie z kolei aktualizację głównej historii i wersję 1.0 gry, tym samym wychodząc z Early Accessu. Recenzje, bo o nich jeszcze nie powiedziałem, no to gra na Steamie uzyskała 85% pozytywnych opinii, a wśród komentarzy najczęściej można się spotkać z pochwałami pod adresem klimatu gry, który określany jest mianem relaksującego.
Klimacik.
Bardzo dobrze oceniana jest także muzyka, a także chatka na kurzych stópkach mocno została pokochana przez graczy. Jeśli chodzi o opinie negatywne, no to pojawiły się wpisy, że bardzo słabo
Kto używa określenia kurze stópki? Chyba kurze łapki się mówi, nie? <laughs> Kurze stópki.
działa tutaj optymalizacja, a ponadto co jakiś czas tytuł się zawiesza. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie materiału, widzimy się w kolejnych odcinkach. Serwus.
Serwus, serwus.